Po totalnym unicestwieniu atomowym to właśnie na tobie może spocząć odbudowa naszego wspaniałego narodu. Dlatego my w Vault-Tec przygotowaliśmy te materiały edukacyjne, byś lepiej zrozumiał 7 kluczowych cech, które czynią cię specjalnym. W tym rozdziale skupimy się na percepcji. Niestety, smutna prawda jest taka, że kiedy wyjdziesz na powierzchnię, czeka cię cała masa postnuklearnych niedogodności. Te przerażające zagrożenia mogą mieć różne kształty i rozmiary, ale łączy je jedno. Wszystkie chcą cię uśmiercić. Musisz nauczyć się, jak sobie z nimi radzić. Choć na początku może to być nie lada wyzwanie. Dlatego właśnie oddajemy w twoje ręce wspomagany system celowania Vault-Tec. Dzięki niemu możesz zeskanować zagrożenie i namierzyć jego słabe punkty. A im wyższa twoja percepcja, tym celniejsze będą twoje strzały. Z takim okiem wygrasz każdy pojedynek. Czasem może zajść potrzeba podjęcia wątpliwych moralnie działań. Twoja percepcja może pomóc ci pozostać bezpiecznym w tych moralnie dwuznacznych chwilach. Najlepiej trenować kradzież na młodych, starych i tych, którzy nie mają jak protestować. Gdy złodziejskie rzemiosło wejdzie ci w krew, czas na trudniejsze cele. Im lepsza technika, tym większy zarobek. Nie popadaj w samozachwyt, młody. Ćwicz swoje 5 zmysłów. Percepcja nie kończy się na patrzeniu. Bacznie oceniaj nieprzyjaznych tubylców i praca z niebezpiecznymi ładunkami się budowanie długodystansowych relacji. Regularnie studiuj materiały od Vault-Tec, by zwiększyć swoje szanse na przetrwanie. A na koniec odpowiedz sobie na pytanie, czy wiesz, co czyni cię specjalnym.